W zeszłym roku Dowbor wyremontowała im dom, teraz Nasz nowy dom przezywa horror. W ostatnia niedzielę splonal kolejny dom wyremontowany przez ekipę Katarzyny Dowbor. Przypomnijmy, że już wcześniej dochodzilo do pożarów w domach remontowanych w programie Nasz Nowy Dom. Swego czasu głośno było o pożarze w Antoninie, który wywolal zazdrosny sasiad. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ogień strawil też dom pani Bogusławy Garwolińskiej, która zamieszkiwała w nim z matka i córka. Z kolei w marcu ubiegłego roku spalił się dom dziadków z Wawolnicy, którzy sa rodzina zastępcza dla swojej wnuczki. Wiadomości o pożarach domów wyremontowanych w Nasz Nowy Dom poruszają opinię publiczną. A część internautów zaczęła nawet zastanawiać się, czy nie wynikają one z błędów ekipy remontowej. Do tych zarzutów odniosła się Katarzyna Dowbor tuż po wybuchu pożaru w Wawolnicy, do którego doszło po czterech latach od remontu. My oddajemy dom i w tym momencie jest on już własnością tych ludzi. Nie kazamy im robić czegoś po naszemu. Oni robią wszystko po swojemu. Przez cztery lata wszystko działało idealnie i ten dom funkcjonował. A my tych ludzi nie ubezwłasnowolniamy, sami mogą dokonywać zmian w swoim domu. Jego mieszkańcy muszą sami o niego dbać, bo są dorosłymi ludźmi, powiedziała Katarzyna Dowbor w rozmowie z Faktem. W niedzielę dziewiętnastego lutego w godzinach popołudniowych doszło do kolejnego pożaru w domu rodziny, który w dwa tysiące dwudziestym drugim roku został wyremontowany przez ekipę programu Nasz Nowy Dom. Pani Zaneta, która wraz z partnerem Markiem wychowuje czworo dzieci, mieszkała w zaledwie trzydziestopęciometrowym domku odziedziczonym po dziadku. Mężczyzna próbował sam wyremontować budynek, ale koszty znacznie przekroczyły możliwości sześciosobowej rodziny. Radość z wyremontowanego przez ekipę Katarzyny Dowbor domu nie trwała jednak długo. W ostatnią niedzielę w ich domu na poddaszu rozprzestrzenił się ogień. Splonęło poddasze, trochę elewacji, częściowo wierzba dachowa i zostało uszkodzone pokrycie z blachy. Ponadto zalane zostały pomieszczenia na dole, powiedział bryk Andrzej Mysliwiec, dowódca J R G w Lipnie w rozmowie z lokalnym portalem Lipno Nasze Miasto kropka p l. Ogień gasili trzy pulki straży pożarnej. Wstępnie poinformowano, że przyczyna pożaru była nieostrożność osób nieletnich. Straty oszacowano na około dwieście tysięcy złotych. Rodzina z Józefkowa znowu potrzebuje pomocy. Rada Rodziców Z S P w Sklepem już niebawem zorganizuje charytatywny kiermasz, z którego dochód zostanie przeznaczony na pomoc rodzinie.